Cześć, witam Was w kolejnym haulu zakupowym. Dzisiaj mamy haul zakupowy głównie z Reserved, ale mam też jedną rzecz z H&M-u, która przyszła mi z poprzedniego zamówienia. Poprzednie zamówienie pokazywałam Wam w ostatnim haulu na kanale, ale tak jak mówię, doszła jeszcze jedna para butów, którą zamówiłam ostatnio, więc no co, bierzemy się za przymierzanie. Zauważyłam, że często też pytacie, co mam na sobie na początku hauli, więc od razu Wam mówię, tą sukienkę kupiłam jakoś miesiąc lub 2 miesiące temu na wyprzedaży na Zalando. Jest to taka sukienka garniturowa ze Stradivariusa. Bardzo spodobał mi się ten kolor i super trafiłam, bo akurat w tym momencie odcienie koloru niebieskiego są bardzo modne. Bardzo dobrze czuję się w tej sukience, ale jeszcze nie miałam okazji nigdzie w niej wyjść, ale myślę, że wygląda dobrze. Fajnie się układa, więc jeśli może uda Wam się ją jeszcze znaleźć gdzieś w Stradivariusie albo na stronie Zalando, to śmiało możecie polować, bo naprawdę jest ładna. Mogę Wam w sumie wrzucić tutaj na ekran zdjęcie metki, bo powinnam mieć, więc możecie sobie spróbować jej poszukać. A więc w dzisiejszym zamówieniu postawiłam na kolory, no bo tak jak mówię, idzie wiosna, więc chciałam troszkę nowych, kolorowych ciuszków do swojej garderoby. No i tak, pierwsza rzecz, jest to jedyna rzecz, która jest kupiona na wyprzedaży, to taka marynarka. Nazwana jest na stronie jako koszula z domieszką wełny. To jest coś takiego, tak jak mówiłam, ja nie przymierzałam w ogóle jeszcze tych rzeczy, więc bardzo spodobał mi się ten materiał, spodobały mi się kolory, wiele osób mówi mi, że dobrze wyglądam w niebieskim, więc no co, przymierzamy i do tej koszuli, do tej marynarki przymierzę sobie jeszcze taką bluzkę z wiskozą. Ona kosztowała 49 zł, więc uważam, że jak za taką bluzeczkę zwykłą na ramionczkach to jest dość sporo, no bo tylko 20 zł drożej była ta koszula marynarka, którą Wam pokazałam przed momentem. Wzięłam rozmiar S i właśnie przymierzę sobie tą koszulę razem z tym topikiem i myślę, że to będzie wyglądało spoko, choć nie wiem, jak to będzie z fakturą, ponieważ tutaj mamy taki prążkowany materiał, tam jest bardziej taki pleciony, no ale przymierzmy i zobaczymy. Przymierzone, tak prezentuje się ten topik. Ubrałam do tego jakieś swoje dżinsy z szafy, to są w ogóle dżinsy z H&M-u, też z obecnej kolekcji, jakbyście były zainteresowane. I podoba mi się ten top, jest spoko, myślę, że go zostawię, bo taki biały topik z dekoltem serek, który zresztą lubię, na pewno się do czegoś przyda i wykorzystam, czy to do jakiejś jeansowej marynarki, czy do jakiejkolwiek innej. Także tak to wygląda, z tyłu też jest taki dekolt jakby w serek. No i przymierzmy teraz na to tą koszulę.
Podoba mi się, naprawdę mi się podoba. Fajnie ten materiał, jest taka ciekawa. Tego rodzaju koszuli jeszcze nie widziałam właśnie z takim wzorem. O, i troszkę tu jest zaciągnięta. Będę musiała zobaczyć, czy da się wciągnąć, ale myślę, że po prostu jak przyciągnę nitkę tam na dół od spodu, to będzie to wyglądało spokojnie, będzie widać, że coś tutaj jest uszkodzone. Fajnie, że ona jest krótsza, że ten krój jest taki podkreślający talię i wydaje mi się, że to dobrze wygląda przy mojej sylwetce. I obawiałam się troszkę, jak te dwa materiały będą ze sobą grać, ale moim zdaniem to wygląda dobrze. Możecie mi dać znać, co Wy na ten temat sądzicie. Ale jak dla mnie nice. I właśnie do takich jeansów fajny taki casualowy look, może ciut bardziej elegancko na co dzień. Spróbuję sobie jeszcze zapiąć tą koszulę, ona jest na tradycyjne guziki. Tak wygląda po zapięciu. Wydaje mi się, że akurat w moim przypadku ona lepiej wyglądała, jak była rozpięta, także podejrzewam, że zapiętej nosić jej nie będę, ale w ten sposób bardzo mi się podoba. Jeżeli Wam się spodobała, to tak jak mówię, ona jest akurat jedyną rzeczą z dzisiejszego haula, która jest na wyprzedaży, także musicie się spieszyć. Może stacjonarnie albo online będzie jeszcze dostępna. Kupiłam ogólnie trzy takie topy, trzy takie koszulki z krótkim rękawem albo na ramionczkach, ponieważ planujemy na majówkę pojechać gdzieś w jakieś ciepłe miejsce. Jeszcze nie zdradzam, bo nie wiem, czy na pewno to wyjdzie. Jeśli wyjdzie, to na pewno Wam o tym powiem we vlogu czy na story. Ale właśnie z myślą o tym wyjeździe kupiłam sobie kilka takich lżejszych, cieńszych koszulek, topów. No i wzięłam jeszcze coś takiego, typowy, krótki topik, tylko zasłaniający biust. On kosztował w Reserved 29,99. Bardzo ładny kolorek, lubię taki odcień fioletu. Widzicie, dzisiaj bazuję głównie na niebieskim, fioletowym, granatowym. Zobaczymy, wzięłam rozmiar XS na S. Okej, topik przymierzony. Jest to taki materiał jak stroje na siłownię często. Taki wiecie, ala ze stretchem, rozciągliwy. Ubrałam do niego biustonosz w stylu takiego balkoniku, bez ramionczek, wiecie, jakby bez tych wyciętych miseczek ku górze. I myślę, że taki stanik jest najlepszym rozwiązaniem do tego typu topów, albo po prostu zakładać top bez żadnego biustonosza. Tak będzie najlepiej. Fajny. Myślę, że rozmiar też jest dobry, przyda się nawet do takiej stylizacji jakiejś, wiecie, na wieczór, na lato, dżinsy, topik, na to na przykład bluza rozsuwana w jakimś jednolitym kolorze i będzie to wyglądało dobrze. Także zostaje ze mną. Następna rzecz to bluzka z prążkowanej dzianiny, czarna, cena 59,99 i w moim odczuciu jest to taka bluzeczka bardzo kobieca, bardzo dziewczęca, ma taki właśnie kobiecy, dziewczęcy dekolt, sporo jest pokazane, jest dość mocno wycięta, taki trochę właśnie dekolt księżniczkowy, często w tych sukienkach księżniczek z Disneya właśnie tego typu dekolty były popularne, z tego co kojarzę. Mamy także takie ciekawe zakończenie na ramionka, no bardzo mi się podoba. Ubrałam do niej tak samo ten stanik balkonik bez ramionczek i wydaje mi się, że Wygląda tutaj w tej sytuacji najlepiej. Materiał faktycznie to jest taka dzianinka, ale myślę, że nie będzie się kulkował, bo często mam właśnie taką obawę przy tym rodzaju materiału, ale jak na razie się nie zapowiada, także również ją zostawiam. I teraz zmiana koloru. Wzięłam taki garnitur w kolorze szałwiowym, pistacjowym, różnie jest nazywany. Także jest cały garnitur. Obawiam się tutaj, jak będzie z rozmiarem spodni, ponieważ był dostępny rozmiar tylko XS. Ja najczęściej biorę jednak takie garniturowe spodnie w rozmiarze S, ale zobaczymy, jakby coś to po prostu wymienię albo oddam cały garnitur. Ale zanim przejdę do garnituru, mam jeszcze jedną rzecz w kolorze niebieskim, koszula. Oversize'owa koszula w takim pięknym, żywym odcieniu niebieskiego. Przymierzam. Przymierzona, no i pewnie zauważyłyście, że ostatnio mam fazę na takie za duże oversize'owe koszule. Nie wiem, ostatnie dwa zamówienia właśnie tego typu koszule kupuję. Z poprzedniego haulu mam białą koszulę oversize'ową i taką czerwono-pomarańczową z H&M-u, no a teraz jeszcze do kompletu dojdzie taka niebieska, no ale podoba mi się, więc najprawdopodobniej zostanie. Jest to bawełniana koszula i cena 89,99, także tania nie była. Nie miałam żadnego rabatu w ogóle na zakupy w Reserved, nie miałam żadnego kodu, więc tutaj akurat minus. Myślę, że tak samo sobie ją po prostu przewiążę w ten sposób, bo chyba tak najbardziej mi się podoba. Troszkę podwinęłam sobie rękawy, właśnie przewiązałam ją tutaj w ten sposób i no jak dla mnie wygląda to ładnie. Możecie w sumie powiedzieć mi, dziewczyny, czy faktycznie dobrze jest mi w takich odcieniach niebieskiego, bo mam taki jeden golfik, który kupiłam jakoś w zimę i jak go mam na sobie, to wiele właśnie osób mówi, że do mojego koloru włosów, do mojego typu urody ten odcień niebieskiego fajnie się prezentuje. Także możecie mi dać znać, czy też tak uważacie, czy po prostu ludzie sadzą mi komplementy tak o, żeby być miłym, bo tak też się zdarza, wiadomo. Nie no, ale podoba mi się. Podejdę do Was jeszcze bliżej, żebyście sobie mogły zobaczyć ten materiał. Ale jeśli lubicie niebieski i lubicie takie oversize'owe koszule, lubicie takie luźne stylizacje jak na przykład ta moja propozycja, to śmiało lećcie do Reserved. No fajna jest. Fajna jest. Kupując te rzeczy miałam nadzieję, że a kurde, wydałam 6 stów, ale pewnie coś oddam, pewnie coś nie będzie mi pasowało, jak poprzymierzam na vlogu. No a okazuje się, że wszystko jest fajne i chyba wszystko zostanie ze mną. Zobaczymy jeszcze, jak ten garnitur. I przymierzyłam ten garnitur, no i akurat nie jestem go pewna, właśnie zwłaszcza tych spodni, ale nie tylko przez rozmiar. Ogólnie spodnie kosztowały 79,99, a marynarka była w cenie 159 zł. Także ten garnitur w sumie Kosztował dobrze ponad 200, ale czy ja jestem z niego jakoś bardzo zadowolona? Niekoniecznie. A przymierzę sobie jeszcze do niego te trampki z H&M, które właśnie do mnie doszły. Te trampki kosztowały około 35 zł. To była jakaś taka końcówka kolekcji. Zwykłe białe trampki. Może te spodnie będą się prezentowały lepiej z butami. Rozmiar butów ogólnie jest dobry. One są ładne, także na pewno je zostawię, zwłaszcza za taką cenę. Do tych spodni niestety nie jestem przekonana. Wydaje mi się, że one średnio na mnie wyglądają, ale poczekam na Wasze opinie. Dajcie mi znać po obejrzeniu tego vloga, jak oceniacie po prostu mnie w tym garniturze. Wydaje mi się, że są tak trochę dziwnie skrojone, albo po prostu są za małe i może gdybym miała rozmiar S, one układałyby się lepiej. Mam mieszane uczucia, bo marynarka jest fajna, marynarka jest ładna, no ale te spodnie, kurczę, no poczekam na Wasze opinie. Dajcie mi znać, co sądzicie, czy je zostawiać, czy nie. Czy dobrze wyglądam w tym garniturze, czy po prostu oddać go całego i szukać dalej garniturów w innych sklepach. Bo ogólnie kolorek bardzo mi się podoba i jak tak patrzę w lusterku, to właśnie z tą białą bluzeczką też to pięknie się prezentuje, ale właśnie jakoś tak te spodnie jakoś mi nie leżą. Nie wiem, wolałabym może trochę wyższy stan, a jak chcę je wyżej pociągnąć, to tutaj wiadomo, robi się nieciekawie, plus nogawka idzie w górę. Daję Wam jeszcze znać na końcu, że ja mam 1,72 m wzrostu, wszystkie rozmiary miałyście pokazane na ekranie. Jak macie może jakąś sieciówkę, w której są podobne garnitury i wydaje Wam się, że są fajniejsze kroje, to możecie mi pisać w komentarzach, chętnie przejrzę te sieciówki i jak znajdę garnitur, to na pewno wbiję do Was z vlogiem albo pokażę w jakimś osobnym haulu zakupowym. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zapraszam Was gorąco do zostawienia subskrypcji na kanale i wpadania na mój Instagram. Zmykam, nie przedłużam, do zobaczenia w kolejnym filmie.